Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj kontynuujemy naszą historię ikonoklazmu w Cesarstwie Bizantyjskim i w dzisiejszym odcinku omówimy sobie bardzo krótkie panowanie Leona IV oraz tymczasowe obalenie ikonoklazmu dzięki staraniom Ireny i zwołanemu przez nią Soborowi II w Nicei. Na początku oczywiście podziękowania naszym patronom, trybunom Westalce, Kamilowi, Kamilowi O i Tomaszowi Flawiuszowi oraz Edylom, Etmanowi i Dart Warowi. Serdeczne dzięki. Krótkie panowanie Leona IV nie wyróżniało się niczym nadzwyczajnym. W sercu był ikonoklastą, podobnie jak jego ojciec, ale tak jak jego ojciec powstrzymywał się od pełnego wprowadzenia w życie swoich teorii przez kilka lat po wstąpieniu na tron. Tak Leon początkowo ukrywał swoje prawdziwe poglądy i nie tylko faworyzował frakcję monastyczną, wybierając mnichów na biskupstwa, co wydaje się być powszechną praktyką pod koniec VII wieku, ale nawet udawał, że jest przyjacielem Matki Bożej, którą ikonoklaści zwykle traktowali z niewielkim szacunkiem. Jego hojność pieniędzmi, które zgromadził jego ojciec, przyniosła mu popularność, ale zanim umarł, odłożył maskę i zaczął naśladować politykę ojca przeciwko kultowi obrazów, nie posuwając się jednak do tak gwałtownych skrajności. W 780 roku wielu wybitnych ludzi, w tym szambelan Teofanes, zostało aresztowanych za praktyki ikonoduliczne. Zostali wychłostani, tonsurowani, czyli mieli wycięte głowy, tak jak mnisi, tak na środku w specyficzny sposób, poprowadzeni w procesji ulicami i zamknięci w więzieniu pretorianów, gdzie zmarł wspomniany już Teofanes. Warto zauważyć, że słowiański patriarcha Niketas zmarł 6 lutego 780 roku i został zastąpiony przez Pawła tuż przed rozpoczęciem prześladowań i można przypuszczać, że wpływ Niketasa był wywierany w kierunku tolerancji, a nowo wybrany Paweł podżegał cesarza do wznowienia prześladowań. Leon IV zmarł jednak 8 września 780 roku, a jego następcami zostali żona Irena i dziesięcioletni wówczas syn Konstantyn. Cesarzowa Irena, jak można się było spodziewać po jej greckim pochodzeniu, była oddana kultowi obrazów i gorąco pragnęła jego przywrócenia. Ale chociaż najwyższa władza skupiła się w jej rękach po śmierci męża, ponieważ jej syn był jeszcze zbyt młody, by być kimś więcej niż nominalnym cesarzem, przez kilka lat nie była w stanie zrealizować swojego planu odwrócenia aktów trzech ostatnich cesarzy. Opóźnienie to było spowodowane silnym duchem ikonoklastycznym, który panował zarówno wśród żołnierzy, jak i oficerów armii. Ponieważ imperium toczyło wojnę z Arabami, a niewolnicy z Macedonii byli oporni, niebezpiecznie byłoby ryzykować wywołanie konfliktu wewnętrznego poprzez przedwczesne poruszenie tej palącej kwestii. Jednocześnie nie ma wątpliwości, że od początku panowania Konstantyna i Ireny zapewniono pełną tolerancję dla czcicieli obrazów, a obrazy zostały przywrócone do kościołów za zgodą, która była powszechnie rozumiana, jeśli nie została wyraźnie zadeklarowana. Kiedy pokój został zawarty z Abbasydami, a niewolnicy zostali ponownie zmuszeni do lojalności, okazja była dostępna do rozstrzygnięcia kwestii kościelnej. I właśnie wtedy nowe wydarzenia ułatwiło sytuację.
Rezygnacja patriarchy Pawła i sukcesja Tarazjusza. Rezygnacji Pawła towarzyszyły okoliczności korzystne dla reakcyjnej polityki. W sierpniu 784 roku zachorował i dręczony sumieniem za swoje obrazoburcze poglądy, które nagle odkrył jako fałszywe i bezbożne, zrezygnował z urzędu i zamienił pałac patriarchy na celę w klasztorze Florus. Kiedy Irena, która nie spodziewała się takiego obrotu spraw, dowiedziała się o tym, odwiedziła nowego mnicha i z przyjemnością wysłuchała jego przyznania się do błędu. Wolałbym nie zasiadać na sakralnym tronie Kościoła Bożego, bo ten kościół jest w buncie, odcięty od innych katolickich tronów i powinien być zakazany. Tak podobno mówił były patriarcha. Następnie Irena wysłała do Pawła wielu senatorów i wpływowych ludzi, którzy byli skłonni do ikonoklazmu, aby wpływ jego skruchy skłonił ich do poprawy i poparcia oficjalnego przywrócenia kultu obrazów. W pałacu Magnaura zwołano zgromadzenie w celu wyboru nowego patriarchy. Sekretarz Tarazjusz Świecki został wybrany znaczną ilością głosów. Irena, zauważając, że cesarski wybór padł już na niego, ale że odmówił tego zaszczytu, poprosiła go, aby przemówił w swoim imieniu. Tarazjusz, rozwodząc się nad własną niegodnością, stwierdził, że głównym powodem, dla którego się wahał, była wielka schizma, która oddzieliła kościół Konstantynopola od innych kościołów chrześcijaństwa i wezwał do przywrócenia jedności kościelnej. Chociaż słychać było głosy sprzeciwu, przemówienie Tarazjusza zostało przyjęte z ogólną aklamacją, a w Boże Narodzenie 784 roku został konsekrowany na patriarchę. Jest oczywiste, że teatrzyk w Magnaura wynikał z wcześniej ustalonego planu pomiędzy Tarazjuszem a Ireną. Prawie rok później papież Hadrian otrzymał dwie wiadomości z Konstantynopola, przyniesione mu przez bizantyjskiego księdza, który był eskortowany przez sycylijskiego biskupa. Jednym z nich był entronistyczny lub inauguracyjny manifest Tarazjusza, drugim był Divalis Sacra lub cesarski list od Konstantyna i Ireny, w którym papież został poproszony o wyznaczenie czasu na zwołanie Soboru Ekumenicznego w Konstantynopolu w celu podjęcia decyzji w sprawie kultu obrazów. List ten był datowany na 29 sierpnia 785 roku, a Hadrian odpowiedział na niego 27 października. Tak więc wymiana korespondencji nastąpiła w stosunkowo krótkim czasie. W swojej odpowiedzi Hadrian cieszy się z cesarskiej wiary i wyraża oczekiwanie, że Konstantyn będzie drugim Konstantynem Wielkim, a Irena okaże się nową Heleną. Podczas gdy podkreśla również, że jednym z podstawowych warunków realizacji takich nadziei jest uznanie duchowej suwerenności Kościoła. Po długiej obronie kultu obrazów obiecuje wysłać legatów na sobór ekumeniczny i żąda pia sacra, zgodnie ze starożytnym zwyczajem podpisanego przez cesarza i cesarzową, senat i patriarchę, aby nie wywierać nacisku ani przymusu na przedstawicieli Rzymu. Wracając ponownie do interesów rzymskiej stolicy, domaga się przywrócenia Patrimoni Petri, skonfiskowanej przez ikonoklastycznych cesarzy, Wznawia starą skargę, że epitet ekumeniczny został dołączony do imienia patriarchy bizantyjskiego i potępia wybór świeckiego i byłego żołnierza na patriarchalną katedrę. Kończy obietnicą, że jeśli cesarz Konstantynopola będzie podążał za wskazówkami głowy kościoła chrześcijańskiego, odniesie zwycięstwo nad swoimi barbarzyńskimi wrogami, tak jak Karol, król Franków i Longobardów oraz Patrycjusz Rzymu, jego syn i duchowy współojciec Spiritualis Compater, podbił barbarzyńców zachodu, ponieważ traktował papieża z należną mu czcią. Hadrian napisał również list do Tarazjusza, w którym skargi na jego wybór zostały rozsądnie zrównoważone wyrazami radości z jego prawosławnych poglądów. Kiedy delegaci przybyli do Konstantynopola na sobór w sierpniu 786 roku, dwór cesarski był nieobecny w Tracji, a przerwa w opróżnieniu została spędzona przez ikonoklastycznych biskupów i ich zwolenników na organizowaniu spisków w celu zapobieżenia zamierzonemu soborowi. Gdy cesarz i cesarzowa powrócili na pierwszą sesję 17 sierpnia, a na miejsce zgromadzenia wybrano Kościół Świętych Apostołów. Dzień wcześniej gwardia cesarska i inni żołnierze zebrali się w przedsionku kościoła i dokonali wrogiej demonstracji, a następnego dnia, chociaż pozwolono na rozpoczęcie sesji, żołnierze wtargnęli do kościoła w czasie obrad ku uciesze ikonoklastycznych biskupów i zagrozili zabiciem wszystkich obecnych. Upomnienia ministrów, których cesarzowa wysłała, aby ich uspokoić, nie przyniosły skutku i nie pozostało nic innego, jak rozwiązać zgromadzenie. Triumf obrazoburczej partii, która wołała „zwyciężyliśmy”, nie trwał długo. Zręcznym podstępem Irena sparaliżowała wojskową opozycję. Udawała, że przygotowuje się do kampanii przeciwko Arabom i wraz z całym dworem udała się do Malaginy w Tracji. W międzyczasie wojska azjatyckie zajęły Konstantynopol, utworzono nowy korpus straży, a oddziały ikonoklastów zostały zmuszone do złożenia broni i rozwiązania. W maju następnego roku zwołano nowy sobór, a legaci papiescy, którzy dotarli na Sycylię, powrócili do Konstantynopola. 24 września odbyła się pierwsza sesja, jednak nie w Konstantynopolu, ale w Nicei, pamiętnej jako miejsce pierwszego wielkiego soboru Kościoła. Cesarz i cesarzowa nie byli obecni, ale byli reprezentowani przez Petronasa, Patrycjusza i Joannesa, cesarskiego Ostariusza i Logotety. Na pierwszych sesjach kilku obrazoburczych biskupów, którzy pokutowali tak jak Paweł, wystąpiło i przyznało się do swoich błędów. Na siódmym posiedzeniu opracowano definicję doktryny. Po krótkim powtórzeniu głównych punktów teologii ustalonych przez poprzednie sobory powszechne, ustanowiono, że figura Świętego Krzyża i święte obrazy, kolorowe lub też nie, składające się z kamienia lub innego materiału, mogą być przedstawiane na naczyniach, szatach, ścianach lub stołach, w domach lub na drogach publicznych, zwłaszcza figury Chrystusa, dziewicy, aniołów i świętych mężów. Takie przedstawienia, jak zauważono, pobudzają oglądających do myślenia o oryginałach i chociaż nie mogą być adorowane z czcią, która jest tylko dla Boga, zasługują na adorację.
Sobór narzucił anatemy na Teodozjusza, biskupa Efezu, na trzech patriarchów Anastazjusza, Konstantyna i Niketasa, ponadto na Jana z Nikomedii i Konstantyna z Nakoli. Ósma sesja odbyła się nie w Nicei, ale w Pałacu Cesarskim w Konstantynopolu, gdzie akty soboru zostały potwierdzone i podpisane przez Konstantyna i Irenę. W ten sposób kościoły Starego i Nowego Rzymu zostały ponownie zjednoczone, a sprawa ikonoklazmu została pokonana. Nie był jednak martwy. Odrodził się i ponownie stał się potężny 25 lat później, za panowania Leona V Armeńczyka. Czciciele obrazów mieli ostatecznie zwyciężyć, ale jednocześnie nie cofnęli dzieła, którego dokonali ich wrogowie – regeneracji imperium. Tłumienie obrazów było tylko powierzchowną stroną wielkiej bitwy, którą Leon III i Konstantyn V prowadzili niezachwianie i bezwzględnie przeciwko przesądom. I nie można ignorować faktu, że chociaż obrazy nie miały zostać stłumione, ogólny ton edukacji i moralności w imperium był lepszy pod koniec VIII wieku niż na początku, a witalność państwa była na wyższym poziomie. Podobnie jak jego pozycja wśród narodów, która była bardziej pewna. I to, moi drodzy, tyle na dzisiaj. Zapraszam Was do kontynuowania naszej historii ikonoklazmu i Ireny. Znajdziecie ją w playliście Bizancjum. Jest tam materiał o zamachu stanu, który doprowadził do końca rządów Ireny, oraz o problemach Nikefora I i Michała I z mnichami ze Studionu oraz patriarchą. Zachęcam do oglądania. Dalsza część naszej ikonoklastycznej przygody już niedługo. I oczywiście na koniec serdeczne podziękowania patronom, trybunom, Westalce, Kamilowi, Kamilowi O oraz Tomaszowi Flawiuszowi i Edylom Etmanowi i Dart Warowi. Jeszcze raz serdeczne dzięki. Pozdrowienia dla Was wszystkich. Epikurejczyk out.